Dzisiaj jest poniedziałek, dwudziestego trzeciego lutego dwa tysiące piętnastego roku. W Coast to Coast witają Was
Piotr Glerychta.
Karol Milcarz. Dzisiaj przelecimy się sobie trochę przez ten ostatni weekend w N B A, skupiając się szczególnie na tym, co chyba najbardziej nas zasmuciło, czyli na ilości kontuzji, które znowu nawiedziły naszą ulubioną ligę. Chris Bosh, Ryan Anderson, Anthony Davis, Kevin Durant, oni wszyscy wypadli albo na krócej, albo na dłużej. I Piotrek, która z tych kontuzji będzie miała najboleśniejsze skutki dla odpowiednich zespołów?
Wydaje mi się, że kontuzja Chrisa Bosha, z tego względu, że Miami Heat tracą go już do końca sezonu, a nie wiadomo, czy nie na dłużej, bo to jest bardzo poważny uraz. Zakrzep w płucach to, to nie jest tylko rzecz, która zagraża jego karierze koszykarskiej, ale także jego życiu. E, więc e, myślę, że tutaj jest największy problem. E, Anthony Davis i Ryan Anderson wypadają na dwa do czterech tygodni. Pierwsze dwa tygodnie, drugi cztery. Więc Pelikansi jeszcze będą mieli później ten skład, chociaż wątpię, żeby byli w stanie dogonić Thunder. A Kevin Durant to ponoć planowany, planowany tam jakiś kolejny etap leczenia jego stopy, więc, więc zobaczymy.
E, tak.
No naj, najboleśniejsze wydaje mi się Chris Bosh.
Najboleśniejsze, ale na całe szczęście, że to zostało wykryte i, i zdiagnozowane i będzie mógł wrócić do koszykówki, bo przypomnijmy, że w piątek, w piątek bodajże odszedł Jerome Kersey. E, koszykarz kojarzony najbardziej oczywiście z Portland Trail Blazers i właściwie z tego samego powodu też zakrzep w płucach, więc miejmy nadzieję, że, że z Chrisem Boshem wszystko będzie w porządku i w przyszłym sezonie wróci, a, a, a w historii znamy przypadki koszykarzy, między innymi Anderson Varejao stracił sezon dwa lata temu, dwa, trzy lata temu właśnie przez, przez taką kontuzję, ale do koszykówki, do koszykówki wrócił.
Tak.
Rzeczywiście brak Chrisa Bosha będzie niezwykle widoczny. Miami i tak na tym wschodzie ma jakieś szanse, chociaż e, niewykluczone, że oni mogą wypaść, to jest wszystko na styku. E, bez takiego kolesia, który będzie ci trafiał z półdystansu, spod kosza i bronił też tablicy, nie, nie, obręczy nie tylko sam Hassan Whiteside, to naprawdę może być duż, duże przeciążenie dla nowego w końcu Gorana Dragicia, który będzie potrzebował sporo meczów, żeby się, żeby się wdrożyć. Ten pierwszy mecz wyszedł mu tak średnio. E, no i Heat przegrali. Po drugie mentalnie Heat mogą być troszeczkę podłamani i to trochę było widać. E, Dwyane Wade jasne, że chciałby wziąć większy ciężar na siebie, ale nie za bardzo może w jego obecnym stanie zdrowia. I to na pewno nie będzie dobrze prorokowało, nawet jeżeli się dostaną na playoffy, to ich zmęczenie będzie dużo większe niż, niż by było z Chrisem Boshem, który niesamowicie by, by tę ekipę odciążył, ale nie należy skreślać, skreślać Miami Heat, bo, bo oni na pewno będą walczyć.
Może Dwyane Wade robi minę dobrą, zły, dobrą minę do złej gry, mówiąc, że no to jest ekscytujący czas w tym roku, pierwszy raz od kilku lat, że oni o coś walczą, bo wtedy, wcześniej to było, to było właściwie wszystko zagwarantowane. Oczywiście mamy problemy techniczne, więc urwało mnie w pół zdania, więc nie wiem dokładnie, gdzie się zatrzymałem. Na pewno mówiłem o Chrisu Boshu i na pewno mówiłem o Miami Heat i o tym, że będą na pewno, jeżeli nawet wejdą do playoffów, to będą zmęczeni bardziej niż by byli z Chrisem Boshem, bo nie będą mieli tego odciążenia, nie będą mieli tego kolesia, który im trafił z półdystansu, trafi za trzy, zbierze piłki i coś wybroni pod obręczą. I to będzie duży problem dla Miami.
No dokładnie, a ja jeszcze chciałem dodać, że oni z Chrisem Boshem i z, z Goranem Dragiciem, który ma dwa miesiące na wdrożenie się w system gry, mogliby naprawdę postarać się jakąś niespodziankę w pierwszej rundzie, a tak to może jedno, może dwa zwycięstwa maksimum, nic, nic poza tym.
No niestety, taka, taka jest rzeczywistość, ale miejmy nadzieję, że Chris Bosh będzie w stanie wrócić w przyszłym roku i, i, i ta drużyna będzie zupełnie inaczej wyglądała na pewno. Pozostałe kontuzje, szczególnie jeżeli chodzi o Nowy Orlean, bo to właściwie w jednym meczu spadli Anthony Davis i Ryan Anderson i łącząc to z fatalną formą Phoenix Suns, oznacza de facto, że wyścig o ósme miejsce na zachodzie niewykluczone, że trochę się nam zakończył. Nie wiem, ja tak to odczuwam przynajmniej, bo pomimo tego, że nie ma Kevina Duranta, który też nam wypadł na tydzień, na dwa, może więcej, nie wiadomo, to jednak Oklahoma wygląda całkiem nieźle po tych nowych dodatkach, a tego nie można powiedzieć o Pelikanach, którzy jeżeli tracą dwóch takich graczy, to, to chyba nie ma co liczyć, że wejdą do playoffów.
Znaczy, wydaje mi się, że w ogóle nie ma co już nawet o tym marzyć w tej chwili, no bo Oklahoma City Thunder odjeżdżają już. Russell Westbrook gra zdecydowanie koszykówkę na poziomie M V P całej ligi. Widać, że dobrze się rozumie już z Serge'em Ibaką, to wiadomo, ale też z Enesem Kanterem. No dzisiaj i Kanter, i Ibaka w dwudziestkach rzucali. Dobrze z ławki też się zaprezentował Dion Waiters i naprawdę ten zespół jest już, złapał rytm. Oni złapali swój rytm, oni grają regularnie. Także tutaj myślę, że nie ma co już nawet rozdzierać szat i, i zarówno Pelicans, jak i Suns mogą się pogodzić z tym, że walczą tylko i wyłącznie o, nie wiem, o dziewiąte miejsce, co może tylko i wyłącznie być dla nich prestiżem i niczym więcej, bo gorszym miejscem też od razu w drafcie.
Tak. W obecnej sytuacji jeszcze lepiej wygląda, wyglądają te wymiany, które Oklahoma zrobiła, bo gdyby tych, tych wymian nie było, to rzeczywiście mieliby pustkę bez Duranta. Teraz mając Kantera, który miał dwadzieścia dwanaście, mając Singlera, mając D J Augustina, Ten skład się wypełnia i Duranta można jakoś zastępować i, i, i walczyć, tym bardziej, że teraz nie mieli dwóch jakichś najtrudniejszych meczów, odnieśli zwycięstwa i, i to się liczy, to się liczy i oni może nawet wskoczą na jakieś wyższe miejsce, ale nawet jeżeli będą na miejscu ósmym, to na pewno Golden State nie, Golden State nie skaczą z radości w tej chwili, że, że Oklahoma City będzie ich przeciwnikiem w pierwszej, w pierwszej rundzie. A Russell Westbrook w osta- ostatnio siedemnaście asyst, jego rekord kariery i tak wygląda zespołowa koszykówka Oklahomy. <laughs> Tak jest.
No właśnie.
Od Russella, od Russella bardzo dużo zależy, ale on jest w takim gazie, że będzie tak grał. No będzie miał pewnie mecz zaraz jakiś beznadziejny, ale, ale jednak on teraz, jak ta drużyna jest pod jego wodzą, tylko patrzeć i oglądać.
Wydaje mi się, że w perspektywie szans Westbrooka na M V P to raczej nie ma, nie będzie, on nie dostanie tej nagrody, obstawiam, że to będzie Stephen Curry, natomiast wydaje mi się, że Westbrook może być mniej więcej na takim miejscu, jak był rok temu Joakim Noah.
Nie, nie. Tak, może być.
On gdzieś tak wysoko się zakręci, bo to jest też drużyna, która jest nękana kontuzjami, która miała być na styku, która w końcu wejdzie do playoffów, no i on jako najlepszy zawodnik tej drużyny to powinien być w pierwszej trójce, czwórce głosowania.
Mhm. E, tak. No i teraz może o Pelikanach nie za wiele powiemy tak naprawdę. Poza tym, że ich walka właściwie o playoffy się zakończyła w tej chwili. Tak mi się wydaje, bo kiedy Ant-
Wszyscy, teoretycznie jak najbardziej.
kiedy Anthony Davis wróci, to nie wiem ile będą mieli meczów, dwadzieścia do końca, czy nawet jako, jakoś tak, może mniej. E, tym bardziej, że ta drużyna ostatnimi czasy i tak się męczy. O Phoenix Suns nie trzeba mówić, bo oni są w totalnym dole, e, więc raczej z niego szybko się nie wydostaną. No i ta sytuacja na zachodzie się wyklarowuje. E, teraz może od tych kontuzji odejdźmy. Bardzo pozytywna wiadomość, której nikt, nie wiem, pewnie nie zauważył, prawie nikt. Czy wiesz, że Jason Richardson wrócił do koszykówki po dwóch latach?
Wiem, wiem.
Jason Richardson wraca do koszykówki, zagrał dwa mecze w Filadelfii, w obu meczach zagrał około osiemnastu minut. Eee, no i w obu meczach trafił po trzy rzuty z gry. Nie mówię łącznie, tylko...
Powiedz mi, bo ty pewnie masz teraz podgląd, czy jemu się kończy teraz kontrakt?
Mhm. Eee, nie wiem, musiałbym to zobaczyć. Zaraz, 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 zaraz ci powiem.
To sprawdź w międzyczasie, bo tak mi się wydaje, że jeżeli Jason Richardson rzeczywiście wróci do zdrowia, i, a jemu się kończy kontrakt, to możemy go w przyszłym sezonie zobaczyć w jakiejś drużynie, która o coś będzie walczyć.
Tak.
Bo to jest zawodnik, który ma niezłą skuteczność w rzutach za trzy punkty i on zawsze może się przydać jako ten stojący w rogu i ciekający trójki.
Jason, tak, Jason Richardson to jest ostatni rok jego kontraktu, nie ma żadnej opcji ani nic, czyli jest niezastrzeżonym wolnym agentem e, w następne lato. E, no może się przydać, aby był tylko zdrowy. Jay, Jay Rich sam przy, przed tym meczem mówił, że czuł się jak debiutant. Tak się cieszył. Po prostu <laughs> z powrotu do gry, bo to koszykówkę kocha, więc widać jego nastawienie.
Co można porównać z nastawieniem niektórych innych graczy po kontuzjach, czytaj Andrew Bynum na przykład, który nie chce grać w koszykówkę. Jason Richardson chce grać w koszykówkę.
A o ile Andrew Bynum jest młodszy od niego.
O ile jest młodszy, nie wiem ile nawet Jason Richardson ma lat, ale na pewno te kontuzje e, i dwa lata nieobecności dodały. No jednak widać, jak koleś kocha koszykówkę, czyli będzie chciał grać, będzie chciał o coś walczyć. Jeżeli chce wrócić do takiej drużyny jak Philadelphia i grać o nic, ale tylko po prostu grać w koszykówkę i się tym cieszyć, to tylko po prostu czapki z głów e, dla tego człowieka, który się nie poddał, chociaż tak naprawdę każdy, każdy o nim zapomniał. Był obiektem takich żartów, że Jason Richardson jest w lidze w ogóle, ale jest. E, I miejmy nadzieję, że w przyszłym sezonie ten człowiek wróci. Miejmy nadzieję, że on naprawdę nie będzie miał kolejnej kontuzji, bo może kolejna kontuzja już skończy jego, jego zapał, bo to jest jednak dwa lata ciężkiej harówy, żeby wrócić. Dwie kontuzje, właściwie więcej, ale dwie wielkie operacje, więc zobaczymy, czy, zobaczymy jak to będzie e, wyglądało.
No bo Chauncey, Chauncey Billups też w sumie tyle czasu był poza grą i już nie wrócił na dobre do, do N B A, także no ja mam nadzieję, że Richardson nie podąży drogą Billupsa i coś jeszcze w tej N B A dla siebie przede wszystkim zrobi i pewnie dla jakiejś drużyny walczącej przynajmniej o play-off.
Tak. Tak, bo, bo, bo nie miał jakiegoś szczęścia, żeby trafić do takiej drużyny, gdzie by naprawdę zaszedł tak bardzo, bardzo daleko. E, tak.
On chyba był tylko raz w finale konferencji z Phoenix Suns, przy tej ich ostatniej wizycie, co grali z Lakersami i przegrali.
On chyba tak. Tak, tak a, a przydałoby się, bo, bo kiedy był młodszy, to, to wszyscy lubiliśmy Jasona Richardsona, <laughs> jego highlighty i tak dalej. E, był naprawdę poważnym graczem. Nawet jeszcze za czasów Charlotte Bobcats. E, no ale później to się wszystko posypało. Miejmy nadzieję, że, że wróci i, i tym bardziej, że ma jeszcze troszeczkę w baku, bo nie wiem, nie jest taki stary i on ma lat. Tak sprawdzam, on ma trzydzieści cztery lata rocznikowo. E, właściwie już ma skończone trzydzieści cztery lata, no to czyli te dwa sezony jeszcze może pograć. Tak naprawdę, więc
No to spokojnie dwa sezony może pograć, jak nie więcej. Jak
dokładnie.
to wszystko zależy od tego, jak organizm zareaguje na regularny wysiłek. No, miejmy nadzieję, że zostanie w N B A na dłużej.
Ale się zawieszałeś, tak, taka sekwencja piętnastosekundowa twojego zacinania, tak cudowna była. Taka, no, piękna, nie?
Halo.
Słuchacze to na pewno będą uwielbiali, ale to jest właśnie magia tego podcastu, nigdzie indziej takich rzeczy nie usłyszycie. Po prostu cała prawda przez dwadzieścia pięć minut, nie całą dobę, ale, ale przez dwadzieścia pięć minut. Inne historie tego weekendu. Eee, Kyle Korver, dwa na jedenaście za trzy w meczu z Toronto Raptors. Po prostu przecierałem oczy ze zdumienia oglądając ten mecz.
Ten mecz był w ogóle straszny do oglądania. Nie obejrzałem całego, ale Atlanta nie mogła nic trafić. Kyle Korver nie mógł nic trafić z żadnej pozycji. Zresztą dzisiaj był cztery na dziewięć, czyli też poniżej jego średniej. Ja się tak boję, że Kyle Korver spadnie poniżej pięćdziesiąt procent za trzy, bo jeszcze trochę tego sezonu jest. No i, no i nie, nie zapisze się w annałach koszykówki. Eee, a szkoda. Chociaż jakieś szanse mają. Atlanta Hawks trochę, trochę spowalnia tempa. Eee, wczorajszy mecz z Milwaukee też sobie obejrzałem. Mecz, mecz z Milwaukee, który był straszny do oglądania. Eee, tam było mnóstwo strat. Atlanta miała ich dwadzieścia, Milwaukee miało chyba dwadzieścia cztery czy dwadzieścia pięć bodajże. Eee, jeszcze bez Cartera Williamsa, który, który jeszcze nie jest zdrowy, ale podobno już niedługo e, ma, ma zagrać. A tak poza tym Amar'e Stoudemire zagrał pierwszy mecz w Dallas Mavericks. Nie wiem, czy, czy, czy sobie zerknąłeś.
No właśnie w ogóle mamy cały, za sobą cały weekend debiutu.
Tak.
Wcześniej wspomnieliśmy o Goranie Dragiczu, wczoraj zadebiutował Reggie Jackson w Detroit Pistons, to już stare przyzwyczajenie.
Mhm. <laughs> Tak.
I, i Jackson poprowadził tych Pistons do, do wygranej nad Waszyngtonem.
Tak, w drugiej
Także to na pewno.
tak, tak, w drugiej połowie, bo pierwszą połowę chyba spodobało pierwsze osiem rzutów. E,
Tak, a w drugiej połowie zaczął penetrować strefę podkoszową, zaczął grać mocno pod kosz i przynosiło to efekty. Ja nie wiem, John Wall miał, wydaje mi się, że miał wrażenie, że za jego plecami nie gra Marcin Gortat, tylko DeAndre Jordan, niezależnie od tego, kto tam będzie wchodził i jak wysoko rzucał o tablicę, to ten, to Gortat to zdejmie. No i Jackson trafiał te rzuty nad Gortatem.
Gortat w ogóle zagrał bardzo dobry mecz. A wracając jeszcze na chwilę do Jacksona, to on po prostu za bardzo chyba chciał, bo w pierwszej połowie sam Stan Van Gundy mówił, że, że po pierwszym takim pobycie na boisku on wymiotował na ławce rezerwowych, więc naprawdę był bardzo, bardzo chciał, był zagotowany, ale jak go już uspokojono, to, to poprowadził ten zespół do zwycięstwa.
Tak.
Ten zespół, który może się wślizgnąć do playoffów, bym się wcale nie zdziwił. E, Kentavious Caldwell-Pope znowu był w ogniu, szczególnie w trzeciej kwarcie. Ja po prostu, nie wiem, są tacy gracze, którzy jak są w ogniu, to ich się ogląda wyjątkowo lepiej niż wszystkich pozostałych. Kentavious Caldwell-Pope jest takim zawodnikiem, bo on po prostu odpala te rzuty nawet nie wiesz kiedy i kiedy jest hot, wygląda znakomicie, naprawdę. Nie wiem, ja po prostu lubię go, co prawda ma takie mecze, gdzie cegli rzut jeden za drugim, ale jest pewny, jest pewny siebie i nie przestanie rzucać.
Nie, ja też bardzo lubię tego zawodnika i fajnie, że wokół niego też jest gdzieś tam budowany ten zespół, no bo pozbycie się Kyle'a Singlera to, to jest też taki mocny sygnał w kierunku Caldwell Pope'a. Ufamy tobie jako swingmanowi w drużynie i to ty będziesz obstawiał nasze pozycje dwa trzy na stałe.
Tak, tak, no i on na pewno ma do tego talent, bo jest, potrafi bronić, yy, potrafi rzucać, jego decyzyjność jest różna, ale jest młody i to może dostosować. Po drugie, Detroit Pistons trochę potrzebują takiego zawodnika yy, nieraz i on potrafi przejąć ten mecz, on już przejmował mecze, czasami ich przegrywali przez to w tym sezonie.
Ale, ale dzisiaj wyglądało to o wiele lepiej, chyba w trzeciej kwarcie miał trzynaście punktów czy coś takiego i, i odskoczyli Waszyngtonowi i ten mecz właściwie, właściwie się zakończył. Marcin Gortat miał dwadzieścia cztery punkty, właśnie o czym było wspominane, dwanaście na osiemnaście z gry, e, trzydzieści jeden minut, co i tak jest na, jak na Gortata dużo, chociaż i tak chyba trochę za mało. E, ale przynajmniej dobrze wyglądał i nawet miał punkty po ofensywnych zbiórkach.
Tak, było kilka ofensywnych zbiórek, było parę dobitek. No i jedna już wydaje mi się klasyczna akcja, w której świetnie Gortat się rozumie właśnie z Johnem Wallem, to kiedy on blokuje, znaczy zastawia się od strony obręczy od swojego przeciwnika i jest mu rzucona piłka lobem nad, nad, nad obrońcę.
Tak. I on, le- i on swoim layupkiem może skończyć. To jest
Tak, to jest bardzo sprytna zagrywka, bardzo prosta. John Wall potrafi dobrze wyczuć te odległości między nim a obrońcą i naprawdę fajnie, fajnie to wykorzystuje Gortat. No i, i dobrze, no im, im więcej takich akcji, tym lepiej. Natomiast no w Waszyngtonie jest problem i to dość duży, bo nie mają w ostatnich dziesięciu meczach tylko dwie, dwa zwycięstwa. I to nie jest tylko pochodna kontuzji Bradley'a Beala, to jest ogólnie sytuacja, w której cała drużyna gra słabiej.
kryzys. Po prostu. A skoro tam nie ma jakiegoś wielkiego systemu, e, w ofensywie przynajmniej, to nie ma za bardzo na czym się oprzeć, żeby, żeby do tego wrócić. E, męczą się ostatnio rzutowo. No co prawda teraz nie mieli takiej skuteczności jak w meczu bodajże piątkowym, ale z Cleveland, tak? Tam mieli chyba jeden na szesnaście za trzy, teraz sześć na, sześć na siedemnaście. E, I tak mi się wydaje, że cały czas te rzuty z półdystansu i cały czas John Wall potrafi odczytać świetnie tą pozycję Gortata. Gortat najczęściej ustawia się w pierwszych pięciu, sześciu, siedmiu sekundach akcji i ma tę pozycję, żeby dograć mu piłkę. Potem jak mu się jej nie dogra, to, to ta ofensywa wygląda trochę gorzej. Tak to wyglądało trochę, e, trochę ostatniej nocy. E, Wizards nie wyglądają dobrze i mi się nie wydaje, żeby do końca sezonu wyglądali zbyt dobrze, bo nie wiem, to właśnie nie jest tylko Bradley Beal, bo przecież grali na początku sezonu bez Bradley'a Beala i grali całkiem dobrze, a teraz tego po prostu nie ma.
Wydaje mi się, że to jest e, trochę wina Randy'ego Wittmana, który gdzieś się pogubił z tym wszystkim. On przez chociażby zabieranie minut Gortatowi w czwartej kwarcie zgubił jego pewność siebie i być może w ten sam sposób zaczęło to działać na innych zawodników, że oni też zaczęli tracić pewność siebie, wiarę w swoje umiejętności i gdzieś to wszystko zaczyna się nakładać na siebie. Oczywiście kontuzje to też jest ta druga, druga historia, bo wiadomo, że Bradley Beal jest bardzo ważnym zawodnikiem, wręcz kluczowym zawodnikiem dla powodzenia Waszyngtonu. I tak jak ty wspominasz, zbyt duża liczba rzutów z półdystansu, gdzie rzeczywiście w N B A się od tego odchodzi. Albo rzucasz za trzy, albo wchodzisz pod kosz. Tak w tej chwili się gra w N B A, a Waszyngton nie robi ani jednego, ani drugiego tak naprawdę, bo ani tej gry pod kosz do Gortata czy do Nene nie ma za dużo. Te rzuty za trzy punkty nie wpadają do końca tak jak powinny, no bo Rasual Butler na początku sezonu bardzo im ciągnął w ten sposób grę, ale też od pewnego momentu jemu nie wpada.
Od, od momentu, kiedy zaczął dostawać mniej minut, tak zaczął mniej trafiać.
No i to jest właśnie to, co ja mówię, brak pewności siebie.
Dokładnie.
No zawodnik, jak ci, jak, jak idzie zawodnikowi, to niezależnie od tego, czy się nazywa Beal, Butler, Wall czy, czy Temple, to on powinien grać.
Dokładnie.
Niezależnie od tego, czy mu, czy jak ma na nazwisko, ile zarabia. No, bo tak, tak chociażby to wygląda, nie wiem, w San Antonio, jak jest u Grega Popowicza, tak to wyglądało w Chicago u Phila Jacksona, w Lakersach u Phila Jacksona, nie wiem, w Miami, w Nowym Jorku u Pata Rileya. No a jak jest gorszy trener, no to wychodzi jak wychodzi. No i tak niestety to wygląda w Waszyngtonie w tej chwili.
Druga drużyna, która podobnie jak w zeszłym roku nie gra najlepiej w drugiej części sezonu, to są Portland Trail Blazers. Blazers przegrali ostatniej nocy, nie wiem, czy, czy widziałeś kawałek tego meczu albo ten mecz z Memphis Grizzlies. Miałem okazję, ja drugą połowę oglądałem i e, Blazers złapali ogień w trzeciej kwarcie. E, wygrali ją dosyć, dosyć znacząco, teraz nie pamiętam dokładnie ile, aha, trzydzieści dziewięć do dwudziestu sześciu, ale mecz w czwartej kwarcie rzucali ze skutecznością cztery na dwadzieścia trzy, do bólu próbując grać obwodowo i do bólu próbując, hej, może kolejna trójka nam wpadnie. Grizzlies wyszli agresywniejszą e, defensywną i teraz nie było LaMarcusa Aldridge'a, który z powodu kontuzji drugiego kciuka, nie tego, który ma kontuzjowane, ale drugiego nie mógł zagrać w tym meczu. I to było cholernie widoczne w czwartej kwarcie, bo nie mieli do kogo dograć pod kosz, sorry Chris Kaman. I, I cały czas polegali na tym tak z uporem maniaka, rzucali przez ręce, ułatwiali też trochę zadanie Memphis, Memphis Grizzlies, pomimo że Memphis grało agresywnie i naprawdę grało świetną defensywę, ale ofensywa Blazers w czwartej kwarcie wołała o pomstę do nieba i to trochę tak jest, jak im te trójki wchodzą, te dziwne trójki, to jest pięknie, ale jeżeli nie, no to znowu Damian Lillard ma te swoje osiemnaście punktów, ale znowu siedem na siedemnaście, dwa na osiem za trzy. No i to tak wygląda nie za ciekawie, w ogóle Blazers wyglądali nie za ciekawie i był debiut Arrona Afflalo. Zagrał pierwszy mecz, zagrał dwadzieścia trzy minuty, zagrał, a, był na boisku, trochę był zagubiony, ale, ale miał plus szesnaście, więc, więc to jest ciekawe w porównaniu do reszty drużyny, tylko Kaman miał plus dwadzieścia jeden, co ciekawe. Ale jeszcze musi się, musi się do tego wdrożyć i na pewno będzie, będzie dużym plusem, tak? Ale bez LaMarcusa ta drużyna wygląda okropnie.
No właśnie, to jest ten problem, że znowu wypada kolejnej drużynie walczącej o coś ważny zawodnik. Tak jak Clippersi grają bez Blake'a Griffina i nieźle sobie radzą. Tak teraz Blazers wypada LaMarcus Aldridge, Houston grają bez...
Tylko on podobno tak, wiesz, na jeden, dwa mecze niby powinien wrócić, tak? To jest...
No okej, ale to, to dalej jest ta historia tego kolejnego już sezonu, że znowu mamy kolejną ważną drużynę, która walczy o wysokie cele i znowu mamy drużynę bez ważnego gracza.
Ale jednak.
No tak jak Pacers grają od początku sezonu bez Paula George'a, tak teraz ja wiem, że to jest kontuzja na chwilę, no ale to znowu jest najważniejszy zawodnik w zespole.
Tak.
Wesley Matthews zero na siedem, zero na cztery za trzy. Nicolas Batum tak się przebudził, miał siedemnaście dziesięć bodajże w tym meczu i, i wyglądał całkiem nieźle. Ale Memphis Grizzlies wyglądali dużo lepiej. Marc Gasol zrobił swoje w końcówce, nawet trafił takie runnery sobie, z których się bardzo cieszył. Więc było w ogóle fajnie. Courtney Lee zagrał kolejny świetny mecz, ten niedoceniany Courtney Lee, świetnie w obronie, dziewiętnaście punktów. To jest gracz, którego fajnie się ogląda, który robi te małe rzeczy, których niby nie widać, ale jeżeli John Hollinger jest, jest tam w sztabie analitycznym, to on dobrze wie, że Courtneya Lee nie warto wymienić. Nie sądzę, <laughs> żeby, żeby Courtney Lee został wymieniony tak jak przez całą swoją, swoją karierę. Ciężkie czasy dla Portland, którzy byli pierwszą drużyną, która doszła do trzydziestu zwycięstw, a od tego momentu są pięć, dwanaście czy coś takiego. Więc nie najlepiej.
Ale oni co roku łapią taką zadyszkę.
Tak jak w zeszłym roku. W zeszłym roku było identycznie. A, a w tym roku, no niektórzy mówili, że też tak będzie, z drugiej strony liczono, że no, po tych doświadczeniach zeszłego teraz będzie trochę lepiej. No ale zwalniają. Czy wy-, wypadną z playoffów? Raczej nie. Są w tej chwili na czwartym miejscu, ale
Ale mogą stracić zdecydowanie przewagę własnego parkietu i to dla nich to jest bardzo ważne.
a dla nich to jest ważne. Nie oszukuj. Dla nich to jest bardzo ważne, chociaż ten własny parkiet oczywiście w historii N B A teraz ma mniejsze dużo znaczenie, to statystyki to pokazują, ale są drużyny, które bardziej z tego korzystają niż, niż inne. W hicie niedzielnym Orlando pokonało Filadelfię. Taki hit był. Był taki mecz.
Tak, fantastyczny mecz na pewno.
Taki hit.
Nie oglądałem ani nawet z highlightów.
Wiesz co, ja nawet odpaliłem, to jak miałem czas, że odpaliłem sobie highlighty. E, Steve Kerr jest beznadziejnym trenerem. Przegrywa wszystkie mecze bez Stefana Curry'ego.
Tak.
No, miał jeden i przegrał z Indianą.
Nie.
Rodney Stuckey miał trzydzieści ileś punktów.
A to jest właśnie kolejna ciekawa historia, że Indiana Pacers, nie wiem, oni chyba już mają trzecie czy czwarte zwycięstwo z rzędu i oni są w tej chwili chyba najgorętszym zespołem w konferencji wschodniej w ostatnim czasie. E, no wszyscy poza Paulem George'em są zdrowi, tak? Wrócił George Hill, e, jest David West, no i ten zespół wygląda znowu jak drużyna playoffowa i to oni mogą być beneficjentem kontuzji Chrisa Bosha największym. Bo jeśli jeszcze rzeczywiście w połowie marca, tak jak zapowiada, ma wrócić Paul George, no to hulaj dusza piekła nie ma.
No właśnie.
Oczywiście w cudzysłowie w przypadku świetnie grających w ofensywie Indiana Pacers.
I naprawdę Solomon Hill ma najwięcej minut w Pacers?
Tak.
Tak? <laughs> Dzisiaj zagrał osiemnaście, co prawda, ale...
Znaczy nie średnio, tylko łącznie.
Tak, tak, łącznie, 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 nie? Bo był zdrowy, grał, to jest też takie...
A nie wiem, czy w zeszłym sezonie o ironii on nie miał najmniej.
No, to widzisz, jak to się zmienia. A wszyscy jechali po, po Franku Vogelu. Frank Vogel, nie wiem, może jakieś plusy zarobi w tym roku. Ten, ten sezon był tak spisany na straty, ale, ale w sumie, no gdyby sam Paul George wypadł, to, to byłoby, byłby krytykowany, ale wypadli mu praktycznie wszyscy w pewnym momencie, więc on tam naprawdę nie miał, nie miał Davida Westa, nie miał George'a Hilla, Roy Hibbert jest Royem Hibbertem, e, więc całkiem nieźle.
Nie no wiesz, no Tak. C J Watson mu jeszcze wypadł wcześniej.
Tak, tak, bez C J'a Watsona. E, Luis Scola o dziwo jest właściwie cały czas zdrowy chyba, więc e, znowu zagrał swoje osiemnaście minut, więc nie wiem, może Pacers nawet obejrzy jakiś mecz. Nie wiem, może mnie zachęci, chociaż wątpię po poprzednim sezonie.
Ja myślę, że powrót Paula George'a na pewno będzie trzeba obejrzeć.
Paula George'a będzie, będzie, będzie ciekawy, no chociaż wiadomo, że Paul George nie będzie sobą i myślę, że nie będzie grał tam więcej niż dwadzieścia minut, ale, ale kto wie, może na ósme miejsce jakoś się wślizgną wokół walczących Charlotte Hornets, którzy przegrali kolejny mecz. Boston Celtics w ogóle, Isaiah Thomas miał fajny debiut w Boston Celtics, nie wiem, czy, czy widziałeś.
Nie widziałem, natomiast bardzo przykra historia, Jared Sullinger skończył sezon właśnie.
Kolejny zawodnik, Shabazz Muhammad chyba też skończył sezon.
Tak, Shabazz Muhammad.
Jared Sullinger, tak.
To szkoda, bo to są młodzi zawodnicy, którzy coraz lepiej grają, coraz lepiej.
I Jared Sullinger to jest kolejny taki jego rok. On często ma kontuzję, tak mi się wydaje, nie wiem, czy nie, nie myli mi się. On często wypada. I teraz znowu kończy sezon. Eee, Muhammad też. Z tych kontuzji co niemiara. Eee, druga rzecz, właśnie to, co mówią, Isaiah Thomas miał fajny debiut, bo on rzucił dwadzieścia jeden punktów i został wyrzucony z boiska też w swoim <laughs> debiucie. A to w jednej akcji. Bo był gwizdek, pluł się, dostał technika, pluł się znowu, dostał drugiego i out. <laughs> Proste. W czwartej kwarcie, co ciekawe. W czwartej kwarcie, chociaż bez niego Boston... Lakers chcieli przegrać mecz i w ostatniej półtorej minuty stracili dziewięć punktów przewagi, ale, ale i tak w dogrywce Lakers wygrali i dogrywka była tak fenomenalna, że na N B A kropka com highlightach jest aż jeden rzut Jeremy'ego Lina z tej dogrywki. I to z połowy dogrywki, nic więcej. <laughs> Więc... Ale to jest klasyk, tak?
Nie no, klasyk, klasyk, no.
Klasyk, klasyk. Masz pytanie z nienacka? Może?
E, nie mam dzisiaj.
Nie masz, ja też nie mam pytania z nienacka. Jesteśmy, to, to spadł nam poziom. Ale to, ale to przez to, że była taka długa przerwa i my też jakoś, wiesz, to było dziewięć dni właściwie bez N B A, bo All-Star Weekend to jest All-Star Weekend.
Spadł nam poziom. Tak.
Ale wrócimy z pytaniami z nienacka i wrócimy do was z nimi. Nie wrócimy jutro, bo ja jestem out z powodu personal reasons, ale w środę lub w czwartek będziemy. Będziemy, Piotrek?
Tak jest.
Będziemy.
Będziemy, będziemy.
Będziemy. Dobra. To tyle w dzisiejszym Coast to Coast z problemami technicznymi, ale dotarliśmy. Cieszymy się, że dotarliście tu razem z nami, wierzymy w to. Eee, I zapraszamy was na kolejne odcinki. Byli z wami i Karol Milcarz.
Tak jest. Piotrek Zarychta.
Do usłyszenia.
Do usłyszenia.